Możemy przejść do tych głosówek. E, do tych, e, do tych, tych. E, do e, screenów. Więc było tam e, zawarte coś takiego. Była to rozmowa z czternastoletnią koleżanką, z którą utrzymywał e, ten os- Po pierwsze, na wstępie chcę dać oświadczenie. Od teraz mówię. Oświadczenie wygląda w sposób następujący, iż nie chcę tej osobie wyrządzić krzywdy. E, nie chcę jej pomówić. I nie chcę wskazywać na nią palcem, że jest ona kimś podejrzanym. Przedstawiam tylko to, co pamiętam, że widziałem na screenie. Więc tak. E, były to rozmowy bodajże z czternastolatką. E, być może miała trzynaście, ale wydaje mi się na dziewięćdziesiąt procent, że miała czternaście. Nie proponował jej seksu, ani nic takiego, chociaż wiem, że się poznali na żywo. Być może poznali się na żywo później. I chodzi tu o Polaka. I pisał tam tylko coś dokładnie tak, że o, seks chyba można od szesnastu, prawda? E, druga część wiadomości była taka. E, nie, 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 to, to było później, to było później, jak już rozkminiał po wszystkim. Po wszystkim to było, że seks można od szesnastu, to pamiętam. Druga część wiadomości, e, druga część wiadomości była e, taka, to z tych wcześniejszych, e, że no, ja jestem strasznie zboczony, e, kurwa, strasznie zboczony, że jest, po, że, no, że jest pojebany z, n, n, w łóżku po prostu, że jest wyrolem, coś takiego. E, trzecia wiadomość była, że nie, ona za młoda. E, i użył teraz słowa skrzywdziłbym ją. E, więc tak jak mówię, dla mnie to nie wskazywało na, na przegięcie jakby pały, e, ale z tego co wiem, to e, tego jest więcej. No, ja wiem, że ta osoba, która te screeny posiada, ponieważ dzisiaj mi pisała, no e, zamierza te screeny opublikować.
Pan Pej. dwadzieścia pięć złotych. Nie będziesz walczył o Boxdela, jak nic nie wyjdzie, tak żeby wrócił do Fame? W końcu zawsze byliście razem. Amadi Amadi Ferrari Ferrari.
Dziękuję bardzo za, pięć, za dwadzieścia pięć złotych, doceniam. E, zamierza je opublikować. Dzisiaj do mnie w, ten, w tej sprawie napisała. Dlaczego nie publikowała do tej pory? E, ponieważ w wiadomościach prywatnych no, miał grożone, że stanie mu się krzywda.
I król podkreślenie T Y P O W siedem.
Pytanie jest tylko kluczowe takie, czy w tych wiadomościach jest coś grubego, czy to, o czym przed chwilą wspomniałem, wcale nie jest przegięciem.
trzydzieści złotych. Darmowe typy bukmacherskie z ponad osiemdziesiąt procent skutecznością. Instagram król podkreślenie T Y P O W siedem.
Mi się wydaje, no nie wiem. Mi się wydaje na ten moment, że to nie było nic na tyle znaczącego. Na ten moment, tak mi się wydaje. Jednak samo spekulowanie o seksie z taką młodą już jest dziwne, ale jednak.
Poker. dwadzieścia sześć złotych.
Czy jak wpłacę dwadzieścia dolarów z kodem Ferrari na Gpoker, to dostanę darmowe sto dolarów?
Nie, jeśli pyta, if you asking me about G G Poker, I'm now I'm don't talking to people who live in country when po-, where poker is illegal.
Z fartem.
I mean poker online. If you wanna play on G G Poker, you can use code Ferrari and deposit minimum twenty-five dollars to get the best bonus on the best poker site on the world. I'm talking about G G Poker, guys. Stay strong. A propos, a jak już jesteśmy przy pokerze, today I'm play uh, Ba-, Bahama W S O P. A mianowicie wpłacamy tysiąc dwieście dolarów, nie więcej. Gramy jedną, jedną próbę wejścia na Mistrzostwa Świata, które odbędą się w grudniu na Bahamach. Eee, I zamierzam to wygrać. Hehe. Dobra, to tyle, powiedziałem wam. Eee, także tutaj sobie to zostawiam do waszej, do waszej tej. Nie chcę mu wykręcić afery, bo mi to jest kurwa niepotrzebne. Eee, ale we will see, we will see. Ja wiem, że te screeny i tak będą już latały po necie, więc powiedziałem. Więc powiedziałem. Um,